Zobaczcie tylko, jak pięknie świecą te klawiatury, a w szczególności biała wersja. Piszcie w komentarzach, który kolor najbardziej się Wam podoba. To Genesis Thor sześćset sześćdziesiąt G dwa, czyli ulepszona wersja starszego Thora sześćset sześćdziesiąt, tego bez G dwa. Jest to klawiatura bezprzewodowa w formacie sześćdziesiąt procent, która nie zajmie Wam zbyt dużo miejsca na biurku. Takie ładne podświetlenie to zasługa głównie keycapów, tak zwanych puddingów, które to są w połowie półprzezroczyste, a tym samym dobrze przepuszczają światło. Wykonane są z tworzywa P B T w technologii Double Shot, a pod nimi znajdują się oczywiście switche. Do wyboru mamy dwa warianty, Gaterony Red lub Brown. Czerwone to switche liniowe o bardzo płynnej pracy, natomiast brązowe to przełączniki charakteryzujące się wyczuwalnym kliknięciem w momencie aktywacji. Posłuchajcie teraz, jak ładnie brzmią obie wersje. Jeżeli chodzi o podłączenie, to oprócz oczywiście przewodu U S B C mamy także bezprzewodowe dwa przecinek cztery gigaherca oraz Bluetooth z możliwością sparowania do trzech urządzeń. Thor kompatybilny jest też z konsolami, ale tylko na komputerze skorzystamy z konfiguracji w dedykowanej aplikacji, która pozwala na przykład zmienić przypisanie klawiszy, dostosować podświetlenie czy stworzyć makra. Czas działania na dwa przecinek cztery gigaherca w moim teście wyniósł około trzydziestu godzin do momentu wyłączenia się podświetlenia, ale potem klawiatura działała jeszcze przez kilka godzin bez świecenia. Według mnie jest to fajna opcja, jeżeli szukacie czegoś małego i układ sześćdziesięcioprocentowy jest dla Was wystarczający. Brakuje jednak takich rzeczy jak hotswap czy podnóżki do regulacji wysokości na spodzie, choć osobiście ich brak raczej nie był dla mnie problemem. A Wy co sądzicie o tych klawiaturach?